Siemanko. Ciepły, szczelny montaż, chwyt marketingowy czy faktyczne oszczędności? To już musicie sami ocenić. Ja, analizując wszystko, zdecydowałem się na zwykły montaż, najzwyklejszy, czyli po prostu pianka. Okno osadzone w piance i to wszystko. I sam robię szczelny montaż, czyli kupiłem sobie membranę w płynie wewnętrzną i zewnętrzną i robię sobie szczelny montaż, bo to nie jest ciepły, tylko szczelny. Ciepły to jest jak wypuszczamy warstwę styropianu, dajemy okna. Bardzo drogi interes. No, nie powiem, że mało kto to robi, ale rzadko chyba która firma tutaj u nas w okolicy stosuje taki typ montażu. No ale dobra, nieważne, będziecie chcieli, to sobie znajdziecie. Każdy robi jak uważa, każdy robi tak jak go stać. Ja się zdecydowałem my się zdecydowaliśmy wraz z żoną na taki montaż. I żeby nie było tylko tak zwyczajnie, tak jak wszędzie było montowane, nie chcemy taśm, bo te taśmy też różnie, z tymi taśmami różnie ten klej się trzyma, niby się trzyma, a nie wiadomo, różne opinie też w środku, że też te taśmy, że potem ciężko obrobić okna, że potem odpada tynk czy tam gips, nieważne. Dlatego zdecydowaliśmy się na te membrany w płynie. Teraz pokażę Wam, jak to robię. Tutaj mamy obciętą piankę, zobaczcie, pożałowali pianki panowie niestety miejscami i muszę obcinać i dopianowywać, czyli poprawiać. Zaraz Wam pokażę na górze, jak to wygląda. Tam już mam gotowe, bo tam lukarnię robimy, to już tam robię ten szczelny montaż w tym momencie. Jesteśmy na górze, przy lukarni, jednej z trzech. Tutaj, nie wiem, czy to już widzieliście, czy nie. Mamy ocieplone tam do końca zrobione. Tu jeszcze tylko jedna warstwa kleju. Poprawić tam belki na brązowo, wyczyścić i można dachówkę zakładać. Zagruntować oczywiście. Z drugiej strony mamy dwie warstwy kleju już, bo to było... A nie, to jest odwrotnie. Z tamtej strony są dwie warstwy, tu jest jedna. Tu jest tak zrobione. Jakby ktoś nie widział, jakby ktoś chciał wiedzieć więcej szczegółów, to piszcie, najwyżej dogram takie z bliska. Bez opierzenia, tylko po prostu jest wcięty tam z 2 cm, bo akurat tak wychodził styropian. I dachówka wchodzi 2 cm w styropian, zapiankowane klejem obronnym, będzie wyczyszczone i zobaczymy, może silikonem pociągnę jeszcze na włączeniu klejem z dachówką, zobaczymy. Ale do ciepłego montażu wracamy, szczelnego montażu, nie ciepłego. Tutaj możecie zobaczyć uzupełnioną piankę. Tam gdzie brakowało, tam gdzie dziury były, to musiałem sobie uzupełnić swoją. Docięte jest do równego, w miarę oczyszczone. I teraz kładę tą membranę w płynie. To jest zewnętrzna. Tak to wygląda.
Pędzelek mam taki twardy, bo zastygło mi wcześniej, jak robiliśmy tamtą lukarnię. Zakrywam te wszystkie pory tej pianki. Tu się nie przejmuję, bo tu aż dotąd będziemy styropianem dochodzić, także tutaj robię tak, żeby tutaj ładnie to doszczelnić. Zobaczymy. Tak jak tutaj to nie zobaczę, ale bo zaraz będzie styropian kładł, ale resztę okien na razie nie będziemy ocieplenia robić. Tutaj robię dlatego, że dach, żeby skończyć tamte boki. No i tutaj też już rusztowanie mam, to już oblecimy tą ścianę u góry, żeby już do tego nie wracać. Gruntem się zagruntuje ten klej i może sobie być, bo na elewację to nas na pewno nie będzie stać w najbliższym czasie, bo budujemy się bez kredytu, jakby ktoś nie wiedział. Wszystko robimy sami. Jedyna firma, co była na razie, no to montowała okna. A tak to wszystko sami. Ja z teściem, ojciec pomaga trochę, wiadomo, trochę żona, w miarę możliwości. Pomalutku do przodu, po pracy, po godzinach i stawiamy tak. Tak patrząc na te ceny tego szczelnego montażu przez firmy, to są zawrotne, bo jak mamy kilka tysięcy zapłacić więcej za okna, to naprawdę nie wiem, czy to się zwróci. To by trzeba było naprawdę przeliczyć porządnie, jaka będzie oszczędność w ogrzewaniu na takim szczelnym montażu. A tak jak tu zapłaciłem 200 zł, czy tam 300 za wiaderko jedno, no to powiedzmy, że nie są jeszcze aż takie duże koszty, więc moim zdaniem można sobie takie coś zrobić w własnym zakresie. Jak kogoś stać, jak mnie by było stać, jak nie liczyłem się z pieniędzmi, to na pewno wziąłbym ten ciepły montaż w tej warstwie ocieplenia. No ale to wiadomo, rzadko kogo stać na to, co się wszystko chce. Trzeba wybierać niestety. Wiadomo, że im szczelniej zrobimy, tym będzie tańszy taki dom w utrzymaniu, no ale musimy też trochę realnie podchodzić do tego, bo jak zapłacimy na przykład, nie wiem, ten ciepły montaż, to mi się wydaje, jak tu mam około 15 okien, chyba jak dobrze pamiętam, bym 15 okien wziął w ciepłym montażu, to bym zapłacił chyba z 5000 więcej. I teraz policzyć, ile lat musiałbym palić, ogrzewać ten dom, żeby te 5000 zwrócić. Jak sezon grzewczy, nie wiem, czy będziemy 5000 kosztował, podejrzewam, że nie, bo tu kominkiem będziemy grzeli i gazem. Także, no niech nawet kosztuje 5000 przez sezon, no to przez cały sezon te 5000 zaoszczędziłbym. To ile musiałbym lat użytkować ten dom, żeby te 5000 się zwróciło.
Czy to aż taka duża będzie różnica? No mi się wydaje, że niekoniecznie, dlatego tak robimy. No i też zdecydowaliśmy się na to po rozmowach z... Bo pytałem się oczywiście tych firm, które robiły mi wycenę o ten ciepły i szczelny montaż, no to większość z nich mówiła jednak, że to jest bardziej chwyt marketingowy niż naprawdę jakaś poprawa jakości w tych oknach, w tym montażu. No więc skoro już same firmy, nie wiem, czy po prostu tak powiedziały, bo one tego nie stosują, czy powiedziały dlatego, że faktycznie to jest bardziej marketing niż prawdziwe oszczędności, no tego nie wiem. No ale tak mi powiedzieli, tak wam mówię, więc po analizach wszystkiego, przede wszystkim kosztów, no bo to są ogromne koszty, zdecydowaliśmy się na taki montaż. Wiadomo, że dom się buduje na lata, ale nie ma co też przesadzać, bo niektórzy przesadzają. Ostatnio oglądałem filmik na YouTubie, też gościu buduje dom i będzie poszerzał fundamenty, robi głębsze. Beton B30, 20 ileś tam metrów, czy 15 metrów sześciennych betonu fundamenty będzie dawał, bo ten dom będzie dla niego, dla jego dzieci, na pokolenia. No dobra, jak cię stać, no to rób, ale moim zdaniem to nie jest potrzebne. Ja tak podchodzę do tego, że buduję dom dla siebie, więc tam, gdzie nie warto, no to nie oszczędzam, bo wiadomo, że to się może później zemścić na mnie. Ale tam, gdzie można, a w dużo przypadkach moim zdaniem można, bo teraz budowlanka jest tak rozdmuchana i tak marketing też idzie duży w to, bo wiadomo, każdy wymyśla kolejną rzecz, żeby zarobić. No i część rzeczy jest wymyślana właśnie dla zarobku, a nie dla dobra budynku, czy tam mieszkańców budynku, czy inwestorów. Także ja tak staram się analizować wszystko, podchodzić do tego tak zdroworozsądkowo. No i skoro takie budynki tutaj mają po 100-150 lat po niemieckie, wybudowane na kamieniach, bez grama cementu, zaprawa wapienna na cegłach, gdzie to też ciężar bardzo duży, bo cegły wiadomo, to jest na 24, to są podwójne mury, są grube, ciężkie jak cholera i tam w ogóle nie ma grama stali, cementu, no nie wiem, mi się wydaje, że nie ma, może się mylę, ale stali na pewno nie ma. I to przez 150 lat wytrzymało i się nic z tym nie dzieje. Bez żadnych membran, nawet na dachu, tam gdzie nie zacieka dachówka jest cała, to przecież się nic nie zacieka do środka, to się z tym nic nie dzieje. I stoją jakoś te budynki, a tak jak teraz budujemy, gdzie tyle idzie stali zbrojeniowej, tyle cementu, no to naprawdę mi się wydaje, że jest już i tak może nie ponad stan, ale naprawdę mocno zabezpieczone te budynki, a jeszcze dawać więcej niż projektanci liczą, no to no jak ktoś chce, no to wiadomo, jego sprawa, każdy robi jak chce, ale moim zdaniem to mija się z celem, bo nie sztuka wydać 2 miliony na dom i spłacać go w dwa pokolenia, tylko moim zdaniem sztuka jest wybudować dom Bez kredytu. Jak ktoś ma możliwość, to jest bardzo trudne, ale da się. I tak, żeby ten dom też posłużył przez kilka pokoleń, bo ja nie mówię, że buduję tylko dom dla siebie czy dla swojej żony. Tylko też wiadomo, że po nas ktoś będzie tutaj mieszkał i mi się wydaje, że nie zawali się dom przez 50 czy 100 lat. Także takie jest moje zdanie, takie moje podejście. Tak jak mówię, każdy robi jak uważa. Ja nikogo do niczego nie namawiam, nikogo nie krytykuję, tylko mówię swoje zdanie. Tak patrząc na innych, to po prostu inni robią tak, jak oni chcą, ja robię tak, jak ja chcę. I po prostu tak wyrażam swoje zdanie. Bo mam taką możliwość dzięki temu kanałowi. I jak ktoś chce mnie słuchać, to bardzo mi miło. A jak nie chce ktoś, no to trudno. Może komuś to moje filozofowanie do czegoś się przyda. Może ktoś skorzysta. A może nie skorzysta, tylko skrytykuje. Różni są ludzie, powiem wam. Nawet na tym YouTubie, zakładając kanał, to też spotyka się takich ludzi w komentarzach oczywiście. Ciekawych. Zresztą sami możecie zobaczyć, bo jak oglądacie filmy, można w komentarze sobie wejść, jak nie wszyscy komentują oczywiście, ale nawet można wejść poczytać, co ludzie niektórzy piszą, jakie mają podejście. Najgorzej, że tacy ludzie są wręcz agresywni. Ale co zrobić? Takie życie, taki świat, tacy ludzie. I nic z tym za bardzo nie zrobimy. Ja tam się nie przejmuję za bardzo, tylko mi po prostu nawet nie byłem świadomy, że tacy ludzie istnieją. Tak jak mam jeden materiał o tym właśnie domu, budowaniu domu bez kredytu. I jak mi jeden gościu napisał, że budują domy bez kredytu tylko przegrywy i frajerzy, czy jakoś tak. No, to jak mu napisałem, że nie chcę kredytu spłacać przez następne ileś lat, no to zaczął mi tam dyskutować, wymyślać, że jaki to super kredyt, no kredyt to jest najlepsze, co go w życiu spotkało. To jest bardzo ciekawe stwierdzenie. Nie wiem, chyba jakiś przedstawiciel banku czy coś, tak podejrzewam. Bo jeszcze nie spotkałem się z człowiekiem, który by miał takie zdanie, że kredyt to jest najlepsze, co go w życiu spotkało. Wiadomo, że dużo osób dzięki kredytowi może pozwolić sobie na swoje mieszkanie. No ale to jest raczej takie no, przykra ostateczność, bo wiadomo, że każdy wolałby za gotówkę kupić, gdyby go było stać i nie spłacać rat, nie być uzależnionym od banku, od różnych czynników giełdy i tak dalej, tylko sobie spokojnie żyć. No ale niestety jest jak jest. Dużo osób jednak bez tego kredytu nie mogłoby sobie pozwolić na swoje mieszkanie. No i dlatego pod pewnym względem dla niektórych te kredyty są dobre.
Ale żeby najlepsze, co go w życiu spotkało, no to... Ale tak jak mówię, właśnie śmieszni ludzie niektórzy są. Ja nikomu niczego nie wbijam do głowy, ja po prostu mówię, jak robimy, pokazuję, że coś się da, albo że czegoś się nie da. Znaczy wszystko się chyba da. Jakbyście coś chcieli wiedzieć, gdzie co, jak robiliśmy, jak ktoś się buduje, też systemem gospodarczym, czegoś tam nie wie, to fajnie jest czasami gdzieś zapytać się kogoś, kto już robił coś na przykład. To sam wiem po sobie, bo tak, też tak robiłem. To możemy coś jeszcze dograć, gdzieś pokazać coś blisko, omówić. Nie mówię, że wszystko tutaj jest super zrobione, bo na pewno nie jest. Zwłaszcza, że nie jestem żadnym fachowcem wykształconym w tym kierunku, ani nie mam doświadczenia jakiegoś super. No ale robimy. Na razie wszystko dobrze wygląda. Kierownik nadzoruje, także nie jest tak, że samowolka. I jakoś tam leci. Po kolei wszystkie etapy jakoś pokonujemy. Nie jest tak, że jakieś kwiatki wychodzą po jakimś czasie. Przykładamy się do pracy, bo wiemy, że po prostu jak coś olejemy, no to się na nas zemści, tak jak niektóre firmy robią. Robią tylko jedną robotę, na przykład, nie wiem, tam tynki, nic ich więcej nie obchodzi. No to wiadomo, że jak jest dobra firma i sprząta po sobie, no i robi porządnie tak, żeby tą jakość utrzymać, no ale umówmy się, nie wszyscy tacy są. I zostawią syf po sobie, czy tam oklejone jakieś tam różne rzeczy. No i potem następna firma przychodzi, musi sprzątać, poprawiać. Jedni zrzucają na drugich winę za jakieś tam błędy i tak dalej. Bo to jak jedna ekipa robi, to robi tak, żeby ona miała dobrze, a resztą się już za bardzo nie interesuje, no bo zaraz pójdzie z budowy na inną i to wszystko. A tak jak my robimy sami, no to jakbyśmy coś sobie pominęli, czy zrobili krzywo, czy tam przymknęli oko na jakiś tam etap, zrobili szybciej byle jak, no to potem będziemy robić dalej, no i będziemy musieli to poprawiać, no i dlatego od razu robimy tak, jak powinno być. Nie jest tak idealnie wszystko, widzicie, jak to jest murowane, jakiś tam czasami gdzieś beton wystaje czy coś, no bo to mówię, jesteśmy tylko zwykłymi ludźmi, ale staramy się te najważniejsze parametry trzymać, robić tak jak najdokładniej. No i jakoś wychodzi, no co wam powiem. Często też nie robię tak, jak książka pisze, tak jak wszyscy, tak jak się powinno, jakie są zalecenia. Ale tak jak mówię, dużo jest marketingu w tym i koszty są niepotrzebne. Opierzenie na przykład jakiegoś, to tak z doświadczenia tam robiłem tamten dach i też tam opierzenie jest wpuszczone. Tam jest opierzenie akurat zrobione, ale gdzieś robiłem, już nie pamiętam, gdzieś robiłem.
Także łączenie było właśnie dachu ze ścianą i tak jak styropian się styropianem przykryje, a tam na tym, na lukarni tam to jest zrobione, to też tam robił jeden gościu. I nie ma opierzenia, tylko jest po prostu styropianem dojechane, bo lukarnia była później docieplana i też jakoś nigdzie nie zacieka, nic się tam nie dzieje. Najważniejsze, żeby to było szczelne, żeby nie ciekło, żeby wiatr nie wiał, no i to wszystko. A czy to opierzenie jest takie konieczne? Blachę doginanie, mocowanie i tak dalej. No, tam na garażu tutaj zrobiłem, w którymś materiale to będzie. To tam zrobiłem, ale tak jak przy lukarniach tutaj, jak to jest głównie pod dachem, tutaj. Także jeżeli będzie zawiewało, no to musiałby silny wiatr wiać. No zdarza się, wiadomo, że będzie po ścianie leciało. I nie mówię, że nie, ale to będzie rzadkość, czy jakiś śnieg, czy coś, no ale to jednak dachówka wchodzi dalej, no nie ma możliwości, żeby tam podciekło, czy coś się z tym stało. Także nie jest tak, jak książka pisze, a też nie będzie ciekło i też umyje się dachówka ładnie, wyczyści tutaj i nie będzie tego w ogóle widać, a koszty mniejsze, pracy też mniej. Także tam, gdzie można, ja szukam oszczędności i nie przesadzam z nadmiernymi kosztami, bo moim zdaniem to nie warto. No, koniec tego. Żegnam się z wami. Pytania, komentarze, subskrypcje tradycyjnie. Dzięki za uwagę i cześć.